Kochani, witajcie, z tej strony Sylwia. Dzisiaj zapraszam Was na czekoladowy odcinek. Tak, tak, będzie bardzo słodko i bardzo mlecznie. Na pewno każdy z Was uwielbia przepyszną czekoladę. A poza tym to odwiedzimy, patrzcie, słodkie zwierzaczki z Sylvanian Families. Tak, tak, będzie to urocza rodzinka jeżyków. Ciekawi? To zapraszam do oglądania. Hej, brat, ja już wszystko wiem. Odkryłam największy sekret rodziców. Tylko cicho, nie możesz nikomu pisnąć ani słowa, bo będzie na mnie, że jestem gaduła. Co ty mi tutaj wkręcasz? Przeszkadzasz mi. Właśnie szedłem grać w piłkę. Co to niby jest za sekret? Słuchaj, bo zawsze się zastanawialiśmy, gdzie rodzice trzymają czekoladę i ja już teraz wiem. A skąd niby to wiesz? Przecież rodzice zawsze mają super kryjówkę i jak robią zakupy, to od razu chowają przed nami słodycze. Ale ja wiem, naprawdę. Chodź ci pokażę. Tam jest mnóstwo słodyczy. Chodź, chodź, póki rodzice są zajęci. No to chodź, chodź, idziemy. No dobra, dobra, poczekaj na mnie. Czekaj, czekaj. Gdzieś to tutaj było. Takie drzwiczki i wejście. Jesteś pewna, czy coś ściemniasz? Nie, nie ściemniam. To tutaj, zobacz, tam w środku jest mnóstwo słodyczy. Jejku, a czekolada to aż pachnie z daleka. Chodź szybko, sprawdzimy, co tam jest. Ty, faktycznie, siostra, nie ściemniałaś. Chodź, wejdziemy do środka. Teraz to nawet ja jestem ciekaw, co tam jest. Wow, ile tutaj jest czekolady. Widzisz to? Jak mnóstwo słodyczy. Hej, to jest chyba zapas na cały miesiąc. Na cały miesiąc? Co ty gadasz? Ja to bym zjadł wszystko za jednym razem, w jedno popołudnie. Ej, brat, ale zauważyłeś, na każdym opakowaniu są minionki. Po co rodzice kupili nam takie słodycze? A, to już wszystko jasne. Już wiem. Mój kolega też ma takie słodycze. Pewnie rodzice chcą nas zabrać do kina na najnowsze przygody minionków. A i w ramach prezentu kupili nam słodycze z minionkami. Ej, masz rację. Tak, tak, ty to masz łeb. Ej, ale ja widzę, że tutaj są minionki z różnej serii. Wow, i kanapki mleczne, i jajka. Już nie mogę się doczekać, kiedy wszystko sprawdzimy. Zobacz, brat, oto pierwsza mleczna kanapka Kinder. Wow, A tutaj jest minionek. O, wiem, przeczytałam. Nauczyłam się w szkole czytać. Gru, Dru i minionki, nie przegap. Wow, no to my też nie przegapimy. Pójdziemy na pewno do kina na ten film. Siostra, lepiej spójrz na to. Maxi King, o tak, jestem największym królem, królem czekolady. <laughs> Ale śmieszne, aż się przewróciłem. Ej, brat, no weź przestań, wstawaj. Nie rób sobie żartów, dalej, dalej, przestań się chichrać. Szybko, bo jeszcze musimy sprawdzić resztę słodyczy, a już niedługo mama nas będzie wołać na obiad. <laughs> Maxi King, <laughs> jestem największym królem. No dobra, dobra, niech ci będzie, już wstaję. Ej, siostra, tu też jest napisane Gru, Dru i minionki. A, ciekawe, kim będzie Dru. Ja już się domyślam, bo troszeczkę czytałem o filmie, ale nie zdradzę wam tej tajemnicy. Dobra, weź już zostaw te kanapki, później je zjemy, <laughs> jak rodzice nie będą widzieć. A teraz spójrz na to. Uuu, jak śmiesznie wyglądają te minionki. <laughs> Fajnie, nie? To jest chyba jakaś taka wiosenno-wielkanocna kolekcja. Wielkanoc już była, ale co tam? Minionki to minionki. To co? Otwieramy nasze jajka. Wow, są dwa! <laughs> Zupełnie żółte jak minionki. No okej, nie traćmy czasu, tylko otwórzmy nasze jajka. Pierwsze żółte jajko, zupełnie jak żółtko od kury. I drugie. Wow, ciekawe co będzie w środku. A, mamy puzzle, ulotkę oraz jakieś super ciasteczko. <laughs> Naklejka minionka, który był w więzieniu. A w drugim jajku też jest ciasteczko. Naklejka taka śmieszna. O, i jakiś kolorowy spinner. Proszę, zobaczcie. Spinner działa super. Uuu, chyba mi zaraz przewróci moją naklejkę. Ha, mówiłam, mówiłam. Ale kręci się naprawdę fajnie. Okej, a teraz szybko ułóżmy te puzzle. Ciekawe, ile czasu mi to zajmie. A, chyba nie będzie trudne. Puzzle są małe. Gdzie tu jeszcze jakiś element? Tutaj jest głowa minionka. Widzicie? Dokładnie. Ale fajnie. No dobra, jeszcze tylko tutaj, z tej strony. Mocno trzeba docisnąć. I ostatni. Jest super, puzzle ułożone. Ale nam się udało. Tyle super zabawek i dwa przepyszne ciasteczka. Ej, ej, brat, a co ty tam robisz? Wiesz co? Próbuję się dowiedzieć, co jest w tym wielkim pudełku. Zobacz, jakie jest wysokie i I dobrze czytam? Wow, to są Kinder Niespodzianki. I to aż 4, a tu Stuart. Wow, zobaczcie, gra na gitarze, la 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 la. Dobra, wysypujemy nasze jajka i będziemy szukać minionkowych figurek. Ej, pośpiesz się, brat. Za 5 minut będzie obiad. Szybko otwieraj te jajka. No już, już, zobacz, jakie mam tempo. Jedno opakowanie za drugim. Jest, zobacz, już ściągnięte. Ja już wiem, siostra, w tych dwóch pomarańczowych będą minionki, a tutaj będą inne zabawki. To sprawdzimy najpierw tutaj. Wow, auto! No, taką zabawkę to ja lubię. Wum, wum. Ale będę miał zabawę teraz, a jak zobaczą to koledzy, to mi nie uwierzą. To nie fair. Ja bym chciała mieć jakąś zabawkę dla dziewczynki. Co tutaj jest w środku? O, hulajnoga! Spójrzcie, ziu, ziu, do przodu, do tyłu. Zawsze marzyłam o takiej. Wow, a teraz znalazłam taką w Kinder Niespodziance. Tak, teraz najlepsze. Zostały dwa jajka i tutaj na pewno są jakieś minionki. Pierwszy, a tutaj drugi. Wow, cała kolekcja prezentuje się oto tak. A które my mamy figurki? Jesteście ciekawi? Tam, a oto one. Chyba udało nam się trafić na te najlepsze. Uhu, ten ma tutaj taki pędzelek, a ten chyba może psikać wodą. Ej, braciszku, musimy już wracać. Widzisz, która jest godzina? No która? No przecież jeszcze nie zdążyłem się pobawić zabawkami i w ogóle czekolady nie zjadłem. Ej, no weź przestań, dokładnie za 10 minut jest obiad, a w zasadzie to nie za 10 minut, już teraz, chodź wracamy, bo rodzice się domyślą, że coś tutaj zrobiliśmy. Teraz to już za późno, wiesz? Gdy rodzice zobaczą, zobacz, tą wielką kolekcję zabawek, te wszystkie słodycze, to na pewno się domyślą, że tutaj byliśmy i że znaleźliśmy ich kryjówkę na słodycze. No ale przecież nie zjedliśmy ani kawałeczka czekolady, więc nie zrobiliśmy nic złego, tylko zabawki wyciągnęliśmy, ale rodzice na pewno to zrozumieją, przecież jesteśmy tylko dziećmi.
No dobra, skoro tak twierdzisz, to ty z nimi rozmawiaj,
a ja pójdę od razu do stołu, bo głodny jestem. O, jeszcze tutaj tak tą czekoladą pachnie, ale dobra, no, czekoladę zjemy na deser. No to chodź, idziemy na obiad. Hej kochani, a wy co sądzicie o zachowaniu małych jeżyków? Jejku, no chyba musimy im to wybaczyć. Po prostu były bardzo, ale to bardzo ciekawskie i nie ma co się dziwić. Jejku, ile tutaj minionkowych rzeczy znalazły. A wy, kochani, chodzicie po domu i buszujecie po szafkach w poszukiwaniu słodyczy? Przyznajcie się, napiszcie na dole w komentarzu. Pamiętajcie o kciukach do góry I oczywiście o subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!